Dzień dobry, Krabman. No i klakson. Klakson, czyli urządzenie sygnalizacyjne w aucie na przykład, które oznacza, że uwaga, jadę, ale jest przydatny głównie na drodze, w ruchu ulicznym, ale wielu ludzi sobie zrobiło z tego sygnalizator dla znajomych, że siema, siema, yo, i jedzie taki kierowca ulicą i widzi znajomego na chodniku i trąbi, i mu macha uchachany. No, super, naprawdę. I wszyscy ludzie przestraszeni, bo to mamy zakodowane, że to jest odruch, że coś się dzieje, odwracają głowami, nie wiedzą co i jak, bo ten se chce pomachać. No brawo. Brawo, naprawdę. To za durny, durny zwyczaj. Nie wiem, kto to zapoczątkował, ale to był po prostu idiota, no, który bez wyobraźni. No i tak, ja się od jakiegoś już czasu próbuję oduczyć tego odruchu odwracanej głowy, ale jest to bardzo trudne, dlatego że przez no prawie 30 lat życia odruchowo się człowiek na klakson odwraca i to jest raczej dobry odruch, no bo jeżeli coś na nas jedzie, to dobrze jest to wiedzieć, <laughs> że widzieć to, tak? No ale w takich sytuacjach, <laughs> jak widzę, że nic się nie dzieje, no to idę sobie chodnikiem spokojnie, no to staram się nie odwracać, ale no na chwilę obecną to tak 7 razy na 10 przegrywam z tym nawykiem, ale walczę. Walczę, jadę do przodu, także nie, nie trąbieniu dla znajomych, to jest głupie i wprowadza, i tylko powoduje u ludzi popłoch niepotrzebny i tylko ciśnienie podnosi ludziom, bo włącza im się reakcja taka przestraszona. Co się dzieje, kurde. No, dobranoc.